Pośpieszcie się! Poganiała nas Amira Kalfa. Do południa ma tutaj błyszczeć. Ach, od godziny szorowałyśmy podłogę. Zaczynały już od tego bardzo boleć ręce, a przed nami było jeszcze mnóstwo roboty. To był trzeci dzień mojego pobytu w seraju. Wyglądał tak samo jak dwa poprzednie. Wczesna pobudka, jedzenie, nauka. Sprzątanie, nauka. Sprzątanie, jedzenie, spanie. Wiedziałam, że muszę się do tego przyzwyczaić. W sumie w domu robiłam to samo. No, może nie zupełnie. Tam nie uczyłam się tureckiego, gry na instrumentach i haremowych zasad. Powoli przyswajałam całą potrzebną wiedzę. Na razie same podstawy. Na przykład to, że przed każdym członkiem sułtańskiej rodziny trzeba się skłonić, pochylając bardzo nisko głowę. <laughs> Bardzo ciekawe, bo ja tu nie widziałam nikogo z sułtańskiej rodziny. Wszyscy mówią, że siedzą w swoich komnatach. Niemożliwe. Moim zdaniem dawno już tam poumierali. No bo ile czasu można siedzieć w czterech ścianach? Oni przecież mogą wyjść, kiedy chcą. Zaczerpnąć powietrza, rozprostować nogi. No cokolwiek. Ciekawe, jak wyglądają. Rodzina sułtańska. Sułtan i jego sułtanki. Sułtanka. Nie mam pojęcia, jak tutaj ubierają się ważne kobiety. Coś w rodzaju naszych królowych. Tylko tu jest ich znacznie więcej. Sułtanką może zostać każda kobieta, która urodzi sułtanowi dziecko. A jeśli jest ono płci męskiej, <laughs> to już w ogóle żyje jak w raju. Tak przynajmniej nas uczą. <laughs> Ale dla mnie to głupota. Jak można żyć z tyloma kobietami? Przecież to jest nienormalne. Chociaż co mnie obchodzą jakieś sułtanki? Muszę wyszorować wreszcie tę podłogę. Ścisnęłam mocniej szmatę i zaczęłam jeszcze szybciej szorować. <laughs> Co ci ta podłoga zrobiła, że tak się nad nią znęcasz? Puściła mi oko Katarina, ta ze Skopje. Wiesz, udaję, że się staram. <laughs> Odparłam cicho ze śmiechem. Po pewnym czasie miałam jednak dość szorowania. Wolałabym się zająć czymś przyjemniejszym. Na przykład grą na jakimś instrumencie. Właśnie. Nie powinnyśmy iść na lekcję?
Amiro Kalfo! Zawołałam zarządczynię haremu. O co chodzi? Spytała, podchodząc z rękami założonymi na piersiach. Nie mamy dzisiaj lekcji? Jak ci na imię? Marina. Marina. Marina Hatun. Co ci tak śpieszno do lekcji? Nie chce się pewnie pracować, co? Nie, ja... Siedź cicho i nie zawracaj mi głowy. Przy drzwiach jest jeszcze mnóstwo brudu. Masz się tym zająć. Uff, byłam wściekła. Gdy Amira się odwróciła, popatrzyłam na nią nienawistnym wzrokiem. Cudownie! W ten sposób ta praca nigdy się nie skończy. Ech. No dobrze, nie jest źle. Nie jest źle. Przypomnij sobie Awret Bazar. Wyobraź sobie, że siedziałabyś tam do dzisiaj i... Brr. Nie, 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 nie. Nawet nie chcę o tym myśleć. Potrząsnęłam głową, zabrałam wiadro wody i poszłam szorować podłogę koło drzwi. Ledwie zmoczyłam ścierkę, otworzyły się nagle drzwi i wpadł Tukur Aga, przewracając wiadro, z którego wylała się cała woda. Pięknie! Jeszcze tego mi tylko brakowało. Zaczęłam ukradkiem wycierać wodę, ale w końcu pojęłam, że to bez sensu. Wszędzie było mokro. Amira! Amira Kalfa! Krzyczał Tukur, biegnąc ile sił. Tukuraga! Co się stało? Wszystko gotowe? Już kończymy. Co się dzieje? Sułtanka przyjechała. Już? Przeraziła się kobieta. Czemu nic nie mówiłeś? No przecież teraz mówię. Sam się przed chwilą dowiedziałem. O Allah. Dobrze, właściwie to skończyłyśmy, stwierdziła, przechadzając się po sali. Można spokojnie powitać sułtan. Przerwała, bo weszła całą stopą w kałużę wody. Kę, dokończyła wściekłym głosem. Wyjęła nogę z kałuży i zaczęła ją osuszać. Która? Wycedziła przez zęby. Która jest taką niemotą, że nie umie nawet wiadra wody donieść? Wodziła oczami po całej sali, szukając winnego. Nagle jej wzrok zatrzymał się na mnie, a raczej na ociekającej wodą szmacie, którą chowałam za siebie.
Oczywiście. Uniosła brwi ze zrozumieniem. Marina Hatun. Wystraszyłam się. Jaka może czekać mnie kara za rozlanie wody? Marina Hatun! Chodź tu natychmiast! Podeszłam wolno w kierunku Kalfy i Tukura. Więc? To twoja robota? Ja... Zaczęłam. Wiadro stało przy drzwiach. Wszedł Tukur, wylało się, wszystko mokre. Wyrzucałam z siebie chaotycznie brzmiące usprawiedliwienia. Milcz! Krzyknęła Kalfa, podnosząc rękę. Jeszcze się tłumaczysz! Po prostu nie wiem, co ci zrobię. Rozłożyłaś całą poranną pracę. Jak cię zaraz... Zamachnęła się, żeby mnie uderzyć. Zrobiłam unik, ale okazało się to niepotrzebne. Tukuraga złapał rękę kobiety. Amira, co ty wyprawiasz? Zapytał oszołomiony. Co ci to biedne dziecko zrobiło? Ta, biedne! Szydziła, usiłując uwolnić rękę. Takie biedne, że się pracować nie chce. Patrz tylko, co narobiła! Wskazała na mokrą podłogę. Nie przesadzaj, żachnął się Tukur. Przecież odrobina wody jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Nie denerwuj mnie. I tak jestem już kłębkiem nerwów. Uspokój się i nie wyżywaj na Bogu ducha winnej dziewczynie. W takim razie sam się tym zajmij. Rzuciła i odeszła w drugą stronę. Zostałam sama z Tukurem. Odkąd zabrał mnie z Awret Bazaru, nie zamieniłam z nim ani słowa. Dzie... Dziękuję, wyjąkałam. Za teraz i za bazar. Nie masz co dziękować, uśmiechnął się Aga. Co się stało? Dlaczego jest na ciebie taka cięta? Sama nie wiem, odpowiedziałam smutno. Wcześniej zapytałam się, dlaczego nie idziemy na lekcję, a potem ten wypadek z wodą. Rozumiem. To rzeczywiście moja wina? Nie, to znaczy moja, bo postawiłam wiadro przy drzwiach, a ja wpadłem i je przewróciłem. Rozumiem, rozumiem. To nie masz co się martwić. Jako się udobrucha. Puścił mi oczko. A, tak na przyszłość jedna rada. Z Amirą lepiej żyć dobrze. Jest bardzo ważna w haremie. Im mniej mówisz, tym większe masz szanse na jej uznanie. Zapamiętam. Uśmiechnęłam się. Nagle otworzyły się drzwi. Strażnicy stanęli bez ruchu i wyraźnie na coś czekali. Destur!
Zawołał jeden z nich donośnym głosem. Gevherhan Sultan Hazretleri!